Jo, tu FlameMan. Odkrycie Visty w Brigantine Isles jest dziecinnie proste. Musimy udać się na wyspę, która leży dosłownie na środku Gendarran Fields i na jej południowym klifie możemy odnaleźć poszukiwany przez nas punkt widokowy. Jeśli nie chcemy przedzierać się przez zastępy agresywnych korsarzy, polecam opłynąć wyspę i wejść na nią przez północny brzeg. Jak sami widzicie, ta część wyspy jest wyjątkowo spokojna. Jeszcze parę kroków i podejdziemy do Visty, z której możemy zobaczyć bardzo oryginalną wioskę piratów. Jest niezwykle urokliwa.